Wyobraź sobie taką sytuację. Jest wtorek, 19:30. Ty masz za sobą długi dzień w pracy, a przed sobą stertę naczyń. Twoje dziecko natomiast ma przed sobą otwarty zeszyt do matematyki, w którym od godziny nie zapisało ani jednej cyfry. Atmosfera gęstnieje. Zaczynasz od zachęty, przechodzisz przez lekką irytację, aż w końcu kończysz na krzyku lub groźbach odebrania telefonu. Brzmi znajomo? Jeśli tak, to ten film jest właśnie dla ciebie. Dziś na kanale rozbroimy bombę pod tytułem Moje dziecko nie chce się uczyć. Zostań ze mną do końca, bo w drugiej części materiału zdradzę ci jeden konkretny zwrot, który natychmiast wyłącza tryb walki w głowie twojego dziecka i sprawia, że zaczyna ono współpracować bez poczucia przymusu. Zanim przejdziemy do rozwiązań, musimy zrozumieć brutalną prawdę. Niechęć do nauki prawie nigdy nie wynika z lenistwa. Lenistwo to tylko etykieta, którą przyklejamy, gdy nie rozumiemy głębszej przyczyny. Pomyśl o tym w ten sposób. Gdybyś ty codziennie musiał wykonywać zadania, których nie rozumiesz, które cię nudzą albo w których czujesz się beznadziejnie, jak długo zachowałbyś entuzjazm? No właśnie. Pierwszym krokiem do zmiany jest zmiana twojej perspektywy. Zamiast pytać, dlaczego on znowu nic nie robi, zapytaj, co sprawia, że nauka jest dla niego w tej chwili zbyt trudna do udźwignięcia? Istnieją trzy główne powody, dla których dzieci stawiają opór, a każdy z nich wymaga zupełnie innej strategii. Pierwszy to blokada emocjonalna. Jeśli dziecko kojarzy naukę ze stresem, twoim niezadowoleniem lub lękiem przed porażką, jego mózg przechodzi w tryb przetrwania. W tym stanie kora przedczołowa, odpowiedzialna za logiczne myślenie, po prostu się wyłącza. Możesz tłumaczyć to samo zadanie 10 razy, a ono i tak nie zrozumie, bo fizjologicznie nie jest w stanie przetworzyć informacji. Co wtedy zrobić? Natychmiast przerwij naukę. Zmień otoczenie. Zróbcie 10 pajacyków albo po prostu się przytulcie. Dopóki nie obniżysz poziomu kortyzolu u dziecka, nauka jest stratą czasu dla was obojga. Drugi powód to brak poczucia sprawstwa. Dzieci często czują, że szkoła to coś, co im się przydarza, na co nie mają wpływu. Aby to przełamać, oddaj dziecku kontrolę tam, gdzie to możliwe. Nie pytaj, kiedy usiądziesz do lekcji, ale daj wybór. Chcesz zacząć od najtrudniejszego zadania z polskiego, żeby mieć to z głowy, czy od krótkich ćwiczeń z angielskiego na rozgrzewkę? Ta drobna zmiana sprawia, że dziecko przestaje być wykonawcą wyroków, a staje się decydentem. Trzeci powód, o którym rzadko się mówi, to przeciążenie sensoryczne i poznawcze. Żyjemy w świecie przebodźcowania.
Czasem biała kartka papieru i ostre światło lampki to dla dziecka za dużo. Spróbuj zmienić formę nauki. Jeśli nie chce czytać podręcznika, znajdźcie krótki film na ten temat. Jeśli nie chce uczyć się słówek przy biurku, rzucajcie do siebie piłką, wymieniając wyrazy. Ruch drastycznie przyspiesza proces zapamiętywania. Obiecałem ci na początku konkretny zwrot, który zmienia wszystko. Kiedy widzisz, że dziecko utknęło i narasta w nim frustracja, nie mów, skup się, to przecież proste. To zdanie działa jak płachta na byka. Zamiast tego powiedz, widzę, że to zadanie jest teraz dla ciebie naprawdę trudne. Chcesz, żebyśmy rozłożyli je na mniejsze części, czy potrzebujesz 5 minut przerwy, zanim spróbujemy inaczej? To zdanie robi dwie rzeczy. Po pierwsze, nazywa emocje dziecka, dając mu poczucie, że jest rozumiane. A po drugie, daje mu wybór i drogę wyjścia bez utraty twarzy. Pamiętaj, że twoją rolą nie jest bycie drugim nauczycielem czy strażnikiem więziennym. Twoją rolą jest być bezpieczną przystanią. Budowanie relacji jest ważniejsze niż piątka z klasówki. Jeśli dziecko będzie czuło twoje wsparcie, a nie presję, z czasem samo zacznie szukać sposobów na radzenie sobie z trudnościami. Jeśli ten odcinek rzucił nowe światło na wasze wieczorne zmagania, zostaw łapkę w górę. To dla mnie sygnał, że takie treści są dla ciebie ważne. A w komentarzu napisz, który z tych trzech powodów niechęci do nauki najczęściej zauważasz u swojego dziecka. Czy to emocje, brak wyboru, czy może zmęczenie materiałem? Czytajmy się i wspierajmy, bo nikt nie zrozumie rodzica lepiej niż drugi rodzic. Do zobaczenia w kolejnym krótkim i konkretnym odcinku na kanale Rodzicielstwo Bez Tajemnic.